Dojechaliśmy na miejsce. Pogoda niestety jest tak. Tak właśnie. Zaparkowaliśmy na takim małym parkingu, tak około 10 samochodów, na dziko. Czy tu zostaniemy jeszcze, nie wiem. Paweł poszedł popatrzeć. Troszkę dalej jest ponoć jakiś kamping, bo widzimy tablicę i zdecydujemy wtedy, czy zostajemy tutaj na dziko, czy jedziemy na kemping. A póki co zrobię ciepłej herbatki. Zdecydowaliśmy, że zostajemy na tym parkingu i mimo brzydkiej pogody postanowiliśmy przejść się na spacerek. Może uda nam się dojść chociaż do pierwszego wodospadu.
A pod którym się przychodzi?
Pod tym drugim. Tylko właśnie nie wiem, jak on się nazywa. No i mamy pierwszy wodospad. Witamy w kolejnym dniu. Od rana pada oczywiście, ale czegoż by się to było spodziewać pod koniec października w Walii. Mimo wszystko idziemy zwiedzać wodospady. No pada. Pada. W ten piękny jesienny poranek wyruszyliśmy pospacerować, zobaczyć te piękne wodospady.
Jesienny poranek.
Myślę, że będzie fajnie. Jak będzie tak, to już jest super, bo nie pada, jakaś kropelka czasami spadnie. Niech będzie tak, to już będę szczęśliwa. Nie, kochanie?
A.
Jak, Grześko? Która godzina?
20 po ósmej.
Tak nam zeszło?
No, ty chodziłaś, chodziłaś.
Mamy 20 po ósmej. Zobaczymy, jak długo nam to zajmie. O wow! Szlak jest naprawdę super. Nie jest zbyt łatwy, ale jest naprawdę świetny. Czyż nie jest pięknie? Jest po prostu cudnie.
Zastanawiam się, czy dronem nie zaryzykować.
Będzie próba latania dronem. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Bardzo mi się podoba. Jest tak relaksująco, jest męcząco, ale naprawdę pięknie. Idziemy bliżej. Może uda nam się przejść za wodospadem, bo wiemy, że tak można, ale jest tak dużo wody, że nie wydaje mi się. Ale chcemy spróbować.
Popływane, czas wracać, ale normalnie tyle tu schodów wykończą mnie. Ale było naprawdę super. Polecam każdemu. Świetne miejsce. Nieważne jaka pogoda, naprawdę nieważne. Polecam. Jest przecudnie. Nie wiem, to tylko woda, ale jakoś tak urokliwa, że ja uwielbiam wodospady. Po prostu fantastycznie było. Niestety <laughs> nie udało nam się uruchomić drona, coś się zepsuło. Nie mógł się skontaktować z telefonem. Szkoda, bo byłyby piękne widoki. No, trudno. To znaczy, że musimy tutaj jeszcze wrócić. O, te schody mnie naprawdę wykończą. Zaraz pokażę.
Wodospady były naprawdę spektakularne. Dzisiaj wody było dużo więcej, co można było zauważyć na tym pierwszym wodospadzie, na którym wczoraj byliśmy. Wczoraj na tą półkę skalną mogliśmy wejść, a dzisiaj już była pełna wody, mnóstwo deszczu w nocy spadło, także naprawdę wyglądało to fenomenalnie. Teraz szybka przegryzka i jedziemy dalej na kolejną miejscówkę. Witamy w ostatnim dniu naszej wycieczki. Właśnie teraz jedziemy oddać już naszego kamperka. Bardzo fajnie nam się tutaj mieszkało. Wystarczająco miejsca jak dla nas, prawda, kochanie? Super. Dzisiaj bardzo wcześnie rano wyjechaliśmy, było jeszcze ciemno. Nie mam zbyt wiele widoków do pokazania, mimo że pojechaliśmy na ostatnią tamę, którą chciałam obejrzeć. Niestety nie było jeszcze wschodu słońca, także to już będzie ostatni filmik z tej długiej pięciodniowej wycieczki.